Dzisiaj zrobi się odrobinę świątecznie i bardzo, bardzo uroczo, bo przychodzę do Was z książkami świątecznymi, zimowymi też, z serii o Myszonku. To jest wydawnictwo Frajda i te wszystkie książki, cała ta seria jest pod patronatem Aktywnego Czytania. O dwóch pierwszych z tej serii, czyli Myszonek chce po swojemu oraz Myszonek pomaga w domu, przezabawne. O tych książkach już opowiadałam na blogu, bo one ukazały się wcześniej, a teraz mamy właśnie zimowe nowości. Zaglądamy, nie? Dobrze, niech te stare myszonki sobie tutaj ze mną stoją, żebyście wiedzieli, że one też są. Natomiast teraz zimowy czas, zimowe odsłony tych opowieści. Ja nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką i bookmarketerką, co oznacza, że bardzo często i bardzo dużo i z wielką radością opowiadam Wam o książkach dla dzieci, które uważam za mądre i piękne. Dokładnie za takie uważam serię o myszonku. Więc mam nadzieję, że subskrybujecie, że dacie mi znać, zapiszecie się na newsletter, tak żebyśmy byli w kontakcie, żeby Wam nic nie przepadło. A już teraz zaglądamy do środka. Mamy dwie części, Myszonek i Gwiazdka oraz Myszonek i trzaskający mróz. Może zacznę od gwiazdkowego myszonka. Musicie wiedzieć, że myszonek <laughs> jest małą myszką, która mieszka ze swoją mamą i tylko ze swoją mamą. Dla niektórych to może mieć znaczenie, bo nie wszyscy mieszkają z dwojgiem rodziców, więc poznajemy tutaj myszonka, który czeka na gwiazdkę. I jak to bywa z maluchami, nie może się doczekać. Zobaczcie, jak tutaj jest pokazane odliczanie i to właśnie czekanie. Mamo, mamo, ile jeszcze? Kto ma małe dzieci w domu, ten doskonale zna temat i mama próbuje myszonkowi to wytłumaczyć. No ale wiadomo, że czekanie jest trudne. Czekanie w każdej postaci jest trudne dla małego dziecka. Więc jest pieczenie pierniczków, jest kalendarz adwentowy, czyli taki motyw, który jest no dosyć popularny teraz. I no te kalendarze adwentowe, mam wrażenie, że mówię o tym przy różnych recenzjach, zwłaszcza książkowych kalendarzy adwentowych. No trudno się czeka na to, żeby jedną rzecz dziennie tylko otworzyć, niezależnie od tego, czy to jest coś do zrobienia, czy to jest coś do zjedzenia, czy do przeczytania. Chciałoby się wszystko naraz, bo to ciekawi. No i myszonek trochę nie daje rady, ale zobaczcie, jaką on ma mądrą mamę. Mama go przytula, mówi, że rozumie, co nie znaczy, że pozwala mu otworzyć wszystko od razu. Także myszonek miał taki kryzysik, miał załamanko, ale i tak, i tak, no musi sobie dać radę z tym czekaniem. Tutaj mamy też taką fajną ilustrację pokazującą, jak zmienia się świat i dziecko obserwuje ten zmieniający się świat podczas tego czekania, czekania.
Jest też oczywiście kupowanie choinki. Tutaj <laughs> jesteśmy w takim momencie w gospodarczym. Rzadko mówię o gospodarce, chyba nigdy mi się nie zdarzyło, recenzując wam książki dla dzieci, ale bardzo mi się podoba tutaj wstawka mamy przy kupowaniu choinki. Ale drożyzna, mama pokręciła głową, ale zapłaciła. Także widzicie, choinki też podrożały, idą do domu i w końcu nadchodzi ten dzień, nadchodzi dzień gwiazdkowy, kiedy już przychodzi do nich rodzinka. Jest ubieranie choinki, przychodzą bliscy, babcia z dziadkiem, dziadek pomaga mamie gotować, babcia zajmuje się wnuczkiem, zasiadają do wspólnej kolacji, a potem są prezenty, na które wszyscy czekają. Każdy jakiś prezent dostaje, Myszonek dostaje grającą książkę, więc super. Jest zabawa, Myszonek nie musi w ogóle iść spać o ustalonej porze, no ale przysypia mu się na kanapie w ten wyjątkowy dzień i to tak naprawdę jest koniec. Mama zanosi go do łóżka i to jest koniec gwiazdki naszego myszonka. Doczekał się. I druga książka, Myszonek i trzaskający mróz. I to już jest typowa książka o zimie, ale to jakby nie tylko o zimie. I muszę wam powiedzieć, że tak jak tamte poprzednie części, wydawało mi się, że można z nimi przycelować, bo takie też są tam pokazane zachowania w wiek dwa, trzy, cztery lata. Tak tutaj dowiadujemy się, że myszonek chodzi do zerówki, więc pięć, sześć możemy mu dać. Nie wiem, kiedy się idzie do mysiej zerówki, ale zakładam, że tak. I tutaj też są pokazane takie właśnie problemy, bo myszonek ym, ma problem z tym, że mama ciągle mu coś każe robić, ciągle czegoś od niego wymaga i życie jest niesprawiedliwe. Dosłownie w te tony myszonek uderza. Mama mu każe <laughs> nosić kominiarkę. On nie chce, bo głupio w niej wygląda. Koledzy mają telefony komórkowe, myszonek też by chciał, mama się nie zgadza, a przynajmniej nie od razu. Są tu też pokazane no po prostu zabawy myszonka na śniegu, czyli taka codzienność. Trochę na przykład idą tutaj na zakupy, trochę mm, takich obowiązków, a trochę też no, tego, co mamy każdego dnia w swoim domu. Myszonek też ma taki obowiązek, że uczy się grać na pianinie i jemu się to na początku nie podoba, bo to jest trudne, bo trzeba się wysilić, ale ostatecznie zauważa i też mu to dorośli tłumaczą, że jak będziesz ćwiczył, to w końcu się nauczysz. I słuchajcie, dorośli mieli rację, ćwiczył, ćwiczył i się nauczył, więc jest z tego dumny. Tutaj mamy bardzo ładną ilustrację. Myszonek poszedł z mamą do biblioteki. Bardzo mi się podoba ten pomysł. Wypożyczył sobie książkę, no bo oni sobie często czytają książki wieczorem.
I mama ciągle nie chce mu tego telefonu kupić. I on w pewnym momencie dochodzi do wniosku, że no właśnie, że będę miał focha, że to mi się nie podoba, że mam dużo obowiązków, a przyjemności zero. Tak trochę wpadł właśnie w taki, ym, taki bojowy nastrój, taki obrażalski bym bardziej powiedziała niż bojowy. Powiedział, tak jak tak to jest, to ja nie będę z mamą piekł bułeczek, bo ona mu to wcześniej zaproponowała. No ale posiedział, posiedział, pomyślał, uspokoił się i doszedł do wniosku, że mamo, no ale może jednak byśmy upiekli te bułeczki, bo one są takie smaczne. I sobie pogadali, pogadali i właśnie o to tutaj chodzi, żeby w takich codziennych sytuacjach, jasne, że zdarza się wybuchnąć i ponieść emocją, ale żeby potem tak na spokojnie jeszcze spróbować porozmawiać. Ta mama jest bardzo cierpliwa, jeśli chodzi o myszonka. I zobaczcie, jakie tutaj myszonek ma przemyślenia, siedząc na kibelku. Właśnie doszedł wieczorem do wniosku, że jego życie jednak nie jest takie złe. Jasne, że są obowiązki, ale są też przyjemności i sobie tak w głowie układa te przyjemności i wymienia te przyjemności. Więc bardzo fajna książka, nawet dla starszych dzieci. No i później już jest jedzenie bułeczek i ym, takie wyzwanie też y, dla mamy, bardzo zabawne na końcu. Bo pamiętacie, jak mu dorośli mówili, że no, żeby coś tam osiągnąć, trzeba poćwiczyć. I mama idzie pierwszy raz na lodowisko. I teraz myszonek karmi ją jej własnymi słowami. Mama tutaj rymsnęła, bo jeszcze nie umie jeździć na łyżwach. No i myszonek jej mówi, że mhm, to jest twój temat, ty przy tym musisz poćwiczyć.